Brygada MIN prezentuje.
Witajcie, w tym odcinku będziemy testować dla Was szkolne lifehacki z wyjątkową dedykacją dla Pana O S. Pierwszy lifehack to będzie pojemnik na moczenie pędzla. Czego będziemy potrzebować? Nożyczek, pojemnika na wodę, balona, pędzla i wody. Okej, zaczynamy od balona. Bierzemy go i przecinamy. Niestety mieliśmy mało zmiany nożyczek, bo tamte były tępe. Chociaż jak widać wszystkie sobie źle radzą, ale wystarczy naciągnąć. Okej, dobra, teraz nakładamy to na nasz pojemnik. A nie, najpierw woda, najpierw woda, nie zapominajmy o tym. Okej, wlewamy wodę. Teraz nakładamy balona. Co to? Okej, i teraz trzeba to uciąć. Może być z boku w zasadzie. Dałyśmy pod, podstawkę na wszelki wypadek, ale żeby was nie odszu... <laughs> Nie. Nie. Mamy pędzle różnej wielkości. Mamy zabezpieczenie w razie czego. <laughs> Ej, to działa. Ej, naprawdę muszę przyznać, że to jest chyba zaliczone. No zobaczcie. <laughs> Okej, ale wylało się na pewno mniej niż, niż by się wylało, jakby się miało nie wylewać. W sensie, no wiecie, o co chodzi. Wytrę sobie. Jeżeli dziura byłaby na środku, to by się pewnie nie wylało, albo wylałoby się coś minimalnego. Także zaliczone. No nawet, nawet. Zaliczamy.
Po pewnym czasie zaczęło.
Tylko po pewnym czasie testowania tego, żeby sprawdzić, czy się wylewa, to coś odpadło. Także jeżeli nie będziecie tego testować, to myślę, że będzie zaliczony na plus. Natomiast jeżeli dacie na to jeszcze gumkę recepturkę, to wzmocnienie będzie lepsze. A tak w międzyczasie powiem jeszcze, że nagrywamy już chyba trzeci albo piąty odcinek tego life, tych lifehacków. Y, oczywiście wcześniej były trochę inne, ale potem plany się pokomplikowały, było za dużo śmiechowania i w ogóle, dlatego teraz mamy inne lifehacki, ale jeżeli chcecie więcej takich lifehacków, to koniecznie napiszcie nam w komentarzach i wtedy my zrobimy dla Was testy. A tak poza lifehackami szkolnymi, gumka do włosów. Nie reklamujemy tych markerów za bardzo, ponieważ nam za to nie zapłacili, a mogli.
Więc zaczynamy nasz tęczowy eksperyment. Bierzemy jakiś najjaśniejszy mazak, który mamy, potem trochę ciemniejsze i wlewamy odrobinę tuszu w ten sposób, co za chwilę nasz operator pokaże. I sprawdzimy, czy to działa. Ej, ale musisz to trzymać inaczej, rozumiesz? Bo to ci nie za... Jezu, daj mi to. Daj mi to. Ej, daj mi to. Dobra, testujemy. No, nawet efekt takiej tęczy. Jednakże zależy, w, zależy, w zależności ile tuszu przelejecie, będzie to lepiej widać, ponieważ my przelałyśmy dosyć mało, to tutaj najlepiej to widać. O, tutaj to widać niebieski, różowy, zielony. Nie trzęść ten kamerzysta. Następnym lifehackiem będzie pisanie podwójnie. To się sprawdza, kiedy nauczyciel zadaje ci na, na przykład napisać pięćdziesiąt razy nie będę grzecznym na lekcjach, czy coś tego typu. A jeszcze, czekaj chwilę, o, kamera. <laughs> Nieważne. Jesteśmy po prostu eko, dlatego piszemy to na drugiej stronie. Testerze, ile razy mam ci mówić, że musisz się mnie słuchać? Ej, kamerzysta, nagrywasz to? Ej, dobra, wytnij się.
Mhm.
No tester, no. Pisz to. <clears throat> Dobrze, jak widać, idzie to nawet dobrze, ale strasznie da się to bardzo zauważyć, że to jest po prostu skopiowane, wszystko jest takie samo. Także nie wiem, czy nauczyciel... Nie no, myślę, że nauczyciel by się na to nabrał. Patrząc na nauczycieli, ale no może być. Zaliczone. Widzisz tą pustą szklankę? Ona aż cię błaga o to, żebyś dał tutaj suba i lajka. No proszę cię, co ci szkodzi wrzucić coś do tej pustej szklanki, która ma krople wody na zewnątrz? Jej.
To już koniec tego odcinka. Widzimy się następnym razem.